Cześć! Chciałbym Wam zaprezentować fanowski format Disney Lorcana, jakim jest Heroic. W tym formacie jest kilka podstawowych zasad. Po pierwsze, talia składa się ze stu kart. Po drugie, w talii nie może znaleźć się więcej niż jedna kopia tej samej karty. Wygrywa gracz, który jako pierwszy zdobędzie trzydzieści punktów lore. Gramy wszystkimi dostępnymi kartami w grze. Gramy od dwóch do czterech graczy. Każdy na każdego. Im więcej osób, tym gra jest ciekawsza. No i najważniejsze, każdy z nas przygotowuje swój storyboard. Na nasz storyboard składają się trzy karty. Jedna legenda, która musi być postacią, jedna postać z klasyfikacją Ally oraz jedna piosenka, której koszt nie przekracza kosztu naszej legendy. Musi ona móc ją zaśpiewać. Te trzy karty określają, jakimi kolorami gramy. Należy pamiętać, że nasza karta legendy, jak i Ally, nie może mieć tej samej nazwy. Nasz storyboard nie jest wstosowywany do talii, a umieszczany odsłonięty przed nami. W każdym momencie gry będziemy mieli dostęp do kart znajdujących się w nim. Jeżeli z jakiegoś powodu zagrana przez nas karta ze storyboard miałaby być odrzucona, przesunięta do inkwella lub umieszczona z powrotem w talii, możemy cofnąć ją z powrotem do naszego storyboardu. Jeżeli zdecydujemy się na odłożenie jej z powrotem do storyboard, to koszt wszystkich kart tam znajdujących się wzrośnie o jeden. Jedynym wyjątkiem jest tutaj koszt shift, który pozostaje bez zmian. Dla formatu Heroic powstała lista kart, których nie możemy umieszczać w storyboard. Na banliście znajdują się A Whole New World, Be Prepared i Beyond the Horizon. Mała wskazówka. Niektóre karty działają obszarowo. Ich efekt będzie dotyczył wielu graczy. Warto na to zwrócić uwagę przy tworzeniu talii. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was nowym fanowskim formatem Heroic i że uda się Wam przetestować go w Waszych grupach. Poniżej w opisie załączamy link do Discorda, gdzie ludzie wymieniają się taliami i generalnie rozmawiają na temat tego formatu. Jak również w opisie znajdziecie P D F z instrukcją. Udanych rozgrywek, cześć!